Dzień dobry, proszę Państwa. Dzisiaj jest niedziela, robimy kawkę. No. Czekaj, ale jak jest dzisiaj niedziela i dzisiaj nagram film, to jutro on dopiero wejdzie, to będzie poniedziałek, nie?
No.
Bo dzisiejszy będzie z wczoraj. No to tak, tak właśnie teraz jest, że to tak się robi, że to się nagrywa, wiecie, codziennie i człowiekowi się już w głowie przewraca od tego. No, a teraz robię kawkę. No i będą grzaneczki i będzie film oczywiście krótszy, bo jest niedziela. No słuchajcie, no nie da się inaczej nic zrobić, no.
Śniadanie.
Do kawy nic nie ma, ale...
Gdzie jest ta babka? Ale nie, ona chyba stara już jest. Ja ją i tak trochę...
Do kawy może nic nie ma, ale jest ten... Są, będą grzanki. Tutaj tak sobie ubiłem fajnie, prawda?
Są, będą. Daj ci pomogę.
Za, tak, za trzy przytrzymaj, bo ona się... Słuchajcie, trzeba chyba smarem tutaj te, żeby...
<laughs> Smarem.
Dobrze, delikatnie, żeby nie tego.
To aż takiej pary nie mam.
No ja wiem, tu w tego, nie? I tu tego. I tu zrobimy na dwanaście i wstawiamy grzaneczki teraz. A tutaj już to mleczko prawdopodobnie jest zrobione. Zaraz sprawdzimy łyżeczką. O, widzicie?
Już jest?
No, tyle śmietany to było, że Ewa całą szklankę zebrała śmietany. To najpierw to trzeba sobie s-, y, sprawdzić, czy to dobre jest.
Dobre to jest.
No, takie dobre, wiecie, że Ewa tak, yy, ostatnio z takiego garka, tam trochę na dnie zostało, to żeśmy wyrzucili, ale resztę wszystko ja wypiłem.
Ale ja byłam wtedy chora, to jestem usprawiedliwiona i tak wypijam dwie szklaneczki.
No.
Bo ja ci powiem jedną rzecz.
To mo- możesz mi nalać.
<clears throat> Ja jem, ja jem.
Ale do tego mi nalej, do szklanki. Przykleiła się, czy co? Do szklanki mi nalej, nie do, nie do kubeczka małego, widzicie? Tak. I my sobie takie coś wypijemy i wtedy będziemy żyć wiecznie, no bo to jak się pije takie coś, to się żyje wiecznie wtedy.
No tak. Są to też dobre, nie?
<clears throat> Słuchaj, dobre to to raczej nie jest, ale no trzeba pić, no bo zdrowe, nie? Zdrowe jak cholera. <clears throat> Co się tam wychylasz? Wychylaczu?
A możesz tak?
Mogę, oczywiście mogę tak.
<laughs>
I są mocne zęby wtedy. A jak się je tylko papki i miękkie rzeczy, to zęby szybko lecą.
Właśnie.
Bo taki narząd, wiesz, rzecz nieużywana zaginie w człowieku.
<clears throat>
Taki naturalny proces.
Właśnie. Dzisiaj jest niedziela, jak już wcześniej wspomniałem, co sugeruje, żeby być, żeby był na obiad rosół. No ale
Nie, nie, nie.
Ewa mówi, że żurek Igora już przegłosowała.
Zapytałam go, czy chce na obiad żurek.
No.
A Igor jest za, a ja również jestem za.
I tym sposobem właśnie będzie
Nie.
żurek. Tu wam jeszcze pokażę, co Ewa, y, jakie roszady porobiła od wczoraj. Tu jest ten dziadek do orzechów, tak? Dobrze mówię? To jest dziadek do orzechów.
Tak, tak, dobrze mówisz.
No. Tutaj takie świecidełka. Tu mówi napełnić trzeba. Mówię trzeba, owszem, tylko do piwnicy część, która jest zimna i tam przelać tutaj, ale to się zrobi, prawda? Będzie napełnione. I tu jest taka choineczka <clears throat> z takimi fajnymi lampeczkami i z taką superancką latarynką. Tu stoją takie dwoje dzieci, a tu są te koperty od was, znaczy kartki. Fajnie to wygląda, kurczę, ja nie myślałem, że to tak fajnie będzie wyglądać tutaj. A tutaj widzicie, zobaczcie, jak ładnie to wygląda. No to wam pokażę, żebyście każdy, kto wysłał, żeby sobie mógł tutaj zobaczyć. Nie pominęłaś żadnej aby kartki?
A jak zośny.
No, widzicie. Są. No niestety wszystkie nie mogą być tak widoczne, no bo wiadomo, że to musi być tak jakoś zrobione, żeby było fajnie, prawda? No. No i fajnie jest i, i super. Ten kominek, który jest nałożony, to jeszcze jest. Podobno ma być niedługo mrozy, to będziemy palić.
Na zapas.
Nie, chyba aż takich mrozów nie będzie.
Nie będzie takich mrozów aż?
Cóż, oparła się. Co tam widzisz?
Finka, finka.
Kot?
Kot?
Nie, żaden kot. Żaden kot, powiedz już.
Powiedział.
No ale my się pytamy.
Że to jest żart. To jest, to jest po prostu żart. No i powiedzcie, czy ładnie to wygląda, bo mnie się podoba.
Ignaś pierniczka zjadłeś już?
Jak mnie się podoba, to... A tutaj, yy, jak to tam? Yy, Feliz? Feliz na...
Feliz Navidad.
Feliz Navidad.
Feliz Navidad.
Feliz Navidad. Tu na górze jest Feliz Navidad. Proszę bardzo. No i fajnie. A magnesiki na lodówce i super. I myślę, że to ładnie wygląda, nie? No. A tu wam jeszcze pokażę.
Pierniki.
Igorku, wyłącz na razie to, bo tutaj dzieci zrobiły pierniki. Otwórz to, bo ja jedną ręką nie będę mógł. O, i takie pierniczki dzieci wczoraj sobie cała, pół, pół wieczora robiły, nie?
Tak, narozsypywało się tego wszystkiego.
No.
No.
Donia jeszcze ma drugą połowę.
Jeszcze ma drugą połowę? A to by te pierniki to by trzeba może do takiego szklanego, nie? Czy nie?
Daj mi jednego mojego, bo widziałem.
Do tamtego. O, tam jest takie szklane. To weź tam, przesyp.
Jednego mojego.
No to dawaj. Od razu.
Nie przesyp, bo one się pokruszą i trzeba przekładać.
Tak? Trzeba poprzekładać ładnie. No.
I będą fajnie widoczne. Dobre, uf, dobre te pierniki, nawet jadłem wczoraj. Bez, bez tych polew, nie? Bo te polewy to tam tylko w celach dekoracyjnych, ale to jest zupełnie nie, niepotrzebnie, niepotrzebne smakowo, nie? Bo to dodatkowy cukier.
No.
Jak wiadomo, cukier jest szkodliwy, a ja staram się unikać, więc <laughs> co?
Zobaczycie, jak on będzie unikał, jak ja upiekę ciasto na święta. Jak on też będzie unikał, będzie non stop z talerzykiem na dwór wychodził, bo tam będę trzymała ciasto na stole.
No.
To Sławek będzie tam bez przerwy miał ten. Zobacz, jak ładnie to nie.
Mhm.
Pokaż kogo?
No do niej, nie?
Nie, moja.
O, ty nie jesteś taki znowu.
Taki zdolniacha znowu nie jesteś.
Mm.
Jeszcze
Ty tylko do jedzenia jesteś zdolniacha.
Mm.
Nie wejdą wszystkie, no ale dobrze, po co?
wszystkie nie wejdą, reszta zostanie w pudełku, bo ten kolega to on tutaj bez przerwy dochodzi do nich.
To jest moje.
Twoje? Ile się zmieści, to przełożymy i już.
Dobra, wystarczy, wystarczy, o.
One się pokruszą jeszcze i co?
Nie, nie pokruszą się.
I,
Będą stały.
Pokruszą.
i będzie sobie tam stał słoiczek z pierniczkami. Może za dużo nawet dałaś, wiesz, bo te, żeby się zamknęło, to się nie zamyka.
Zamyka się.
Tak?
No. Musisz wziąć?
Tu jest księżyc, widzisz? Fajnie jest, no.
Co, Fineczku, chodź. Chodź, bo przecież to twoje miejsce jest.
No, i tak. I to odstawimy tutaj
Malutki piesek złoty, kochany.
i będzie dobrze. Słuchajcie, tu jeszcze chciałem wam pokazać, bo chyba wczoraj, we wczorajszym wam filmie nie pokazywałem. Ale teraz to tak nie widać, wiecie, bo jest dzień, nie wygląda, ale wieczorem, jak nie zapomnę, to wam pokażę, bo tutaj te lampki właśnie są i to tak fajnie,
Nie wygląda. I to są fajne lampki. Ja je kupiłam w Brico.
no fajne.
One są na baterię, ale je widać, nie? Teraz to tam może nie tak bardzo.
No,
Ale jak jest wieczór, to bardzo jest jasno.
jak jest wi- wieczór, to fajnie jest.
No. I takie są szklane, porządne, nie takie tam.
No, a ten do czego jest ten?
To jest pilot do tych yy, świec.
Aha, do, do tych świec.
Cyk, cyk, cyk. Ale teraz to nie widać, nie?
No. No teraz to też nie widać, no.
No to cyk, cyk, cyk.
<laughs> Kurczę, to pewnie jest chińskie wszystko jest.
Tak, chińskie umysły nad tym pracowały.
Chińskie umysły pracowały i wypracowały sobie taką potęgę.
Tatuś, idziesz ze mną do mamy na kawę?
Nie idę do mamy na kawę, bo ja tu mam
Sławomir.
parę rzeczy do zrobienia, nie?
U babci jest nudno.
Albo idę, zobaczę.
Twoją... Aaa!
Z pancią swoją. A ja, słuchajcie, idę też. Chyba idzie w kurtce, ja to idę tak, wiecie.
Pani nie może patrzeć, jak chodzisz nago.
No nie może, nie może, no ale cóż zrobić? Czemu zamykasz ten garaż? Ja go, ja go wiecznie otwieram, a ty go wiecznie zamykasz.
A po co mam otwierać? Tak, bo tam jest mój samochód.
No i mógłby ci go ktoś zwinąć.
Zobacz, postawili tu babkę. Ja wczoraj...
No widziałem, ja wczoraj też szłem, mówię.
<laughs> Ja się przestraszyłam, jak nie wiem tej babki.
No nie, no, że to ona nie jest aż tak straszna, żeby się...
Ta choinka jej się w ręku świeci wieczorem.
Ja wczoraj był, był dzień, to nie widziałem, żeby się świeciło.
W dzień to nie widać.
Nie widać?
No, macie gości, macie.
On już, on już jest zdrowy parę dni, a ja jeszcze chwilkę.
No. Co tu się dzieje?
No.
Dziadek śpi. Dziadek śpi.
No dobra.
Jak dziadek
Babcia gada.
Na razie dostałam
śpi?
Babcia gada przez telefon.
gości, muszę kawę parzyć.
My mamy kawę swoją prywatną.
No.
Nie, Marlena, nie Ewa ze Sławkiem przyszli. Marlena była niedawno, no to chciała się
Tarira. Ktoś tam szczeka chyba.
Świnka nie weszła.
Dobra, jest u siebie, nie?
Nie zdążyła wejść?
To na razie, no.
Świnka!
No ale tu pachnie jakimś mini obiadem, widzę. To jest, to są te minimalistyczne gotowanie, tak zwane dwa udeczka.
Kaczką taką.
Nie?
Dla dwóch ludzi, no.
No właśnie.
No, czekaj.
Dziadek ma kawę, on poszedł spać, co to się dzieje?
To ci dziadek jest w
Czekaj, to
Jo?
łazience, dlatego ty nie rozumiesz.
jedzie, ja muszę iść do niego.
Hmm, ja myślałem, ja myślałem, że on poszedł spać.
Ja, jak poszedł spać. Dziadek to jest nerwowy rocznik. Nie, on by szybko chciał wstawać, aż mamy denerwuje.
O, tutaj słuchajcie, jest ciśnienie, ja sobie zbadam ciśnienie teraz. Ewa mi zbada, znaczy w sensie. Proszę bardzo, będziecie, będziecie świadkami, jakie ja mam super ciśnienie teraz.
Oj, nie tak, odwrotnie, tak.
Wczoraj była sobota, ja nic, słuchajcie, nie, nie pobierałem wczoraj.
Na sucho.
Na sucho, no.
<coughs> Teraz uwaga. Co, Sonia? Cieszysz się, że przyszła? Ojej, ojej, jaki dobry piesek jesteś, fajny, no. U, ty będziesz miał dwieście na sto chyba.
A co ciśnienie macie?
No, stary się boi o siebie.
Boi się.
Jak grzecznie się nic nie powiem, mogę ci teraz nawkładać. <laughs> sto czterdzieści cztery na osiemdziesiąt osiem.
Uuu, trochę zawyżone jest chyba.
Troszeczkę podwyższone, tak.
Chyba coś tu jest nie halo.
Kawę wypił, może dlatego teraz.
Wypiłem kawę i to ostrą, mocną,
Może.
On...
ale mi ciśnienie kawa nie podnosi.
Oj, tak ci się wydaje tylko.
Jak to nie podnosi?
Tak?
Mhm.
Mój stale pije, jak ma wysokie czy niskie ciśnienie, ja mu to sparzy, to zaraz mu podskoczy.
No pewnie.
Mhm. No dobrze, no to mam ciśnienie dobre, to jest fajnie.
Tam nie, wy tam macie tylko karmisz.
Ewka się ubiera. Idziemy. Uuu, jak zimno. A babcia się tak cieszy. Idziemy, słuchajcie, i chyba będziemy choinkę ubierać dzisiaj, bo trochę przekonałem Ewę, żeby nie kupować takiej, wiecie, świeżej, bo Jak chce, żeby jej pachniało w domu, to sobie świerków y, ubierze. Y, jakiś, jak, <laughs> jakieś wieńce sobie porobi.
Nie bądź cwaniak.
O, na, nasza latorośl wstała, proszę bardzo. Teraz była, będzie myła sobie ząbki i będzie fajnie, no. Donia, przekonałem mamę, żeby ten, y, choinkę ubierać tą białą.
Niemożliwe.
Tak, mówię ci, mama jest fajna, ona się da przekonać do wszystkiego.
Przekonałaś się?
Tak, poddałam się.
Co?
Mhm.
Nie!
Tak, tak, właśnie.
Co ty gadasz?
Co ty gadasz?
Co gadasz?
Poddałam się, bo tata trochę ma rację, bo na wiosnę jest problem z tą choinką. Trzeba ją pociąć, a ona koli, a nie ma gdzie tego wyrzucać. A w domu się sypie, po tygodniu już jest taka smutna. To jest prawda.
W jakim tygodniu? W tamtym miesiącu... W tamtym roku mieliśmy prawie miesiąc cały.
W roku. Idę do mojej mamy.
Dobrze, idź. No, znowu idzie i będzie tam ciąć te, a ja idę po choinkę na dół.
Po swoimi nożyczkami.
Tak? Donia mówi, że boli ją ząb, to nieciekawa sytuacja, trzeba do dentysty i wyrwać. No tak. Póki co nie wygląda oka- okazale, ale
Później też nie będzie.
no, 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 nie siej tu propagandy, później będzie dobrze. Później będzie fajnie.
It's all around us. Christmas has found us. Yet another year.
No, to na razie wygląda tak. Zaraz zawieszamy najpierw te lampeczki, których pewnie tutaj nie ma, ale zaraz przyniosę z dołu i będzie, będę zawieszał. Nieźle. Jest wręcz fascynująco.
Kąpać kogo?
Teraz wam pokażę, jaki tutaj jest mały burdelik.
Białe. Białe, no.
Ewa właśnie wróciła, kupiła białe lampki, bo gdzieś nam Amba Fatima zniknęła.
Kupiłam ci taki fajny przedłużacz, wiesz? Taki z takim włącznikiem.
Aha, włączasz wszystko i włączasz.
Fajny, nie? No.
No dobrze.
I właśnie jedne te były z takim, z takim kablem, co to ja go nie chciałam.
No a... Tak?
No one były tańsze, ale patrz, taki chłopak z boku ma takie bialutkie, jakbym chciała, nie?
Mhm.
I on mi ściągnął je z góry i one mają taki bialutki kabel. Widzisz?
Aha, no to dobrze. No taki właśnie my też mieliśmy taki, no i on gdzieś jest tak schowany, że nie mogłem znaleźć. Nie wiem, czy to się nie zepsuje zaraz, bo to takie jest...
Eee, coś tu widzisz? Takie światełko.
Ale ładne.
No.
Ale jasne też.
No bo zimne, nie?
Jasne, jasne.
To takie jaśniejsze się zrobi.
To jest dwa takie same kupiłaś, czy?
Tak, to krótsze i tamto mówiłam ci, że kupię dwa, bo jedno się wam.
A. No dobrze. I zaraz montujemy.
I kupiłam ci taki trójnik zwykły, taki o.
No i bardzo dobrze.
Ale zaplątane.
To zaraz rozplątamy.
Nie, nie, one nie są zaplątane.
We are the fortunate ones, all us daughters and sons, everyone still here. And that's something to be grateful about. Let's be grateful we're still here. Yeah, we're still here for another Merry Christmas. And we
No teraz jedne się świecą, inne się jeszcze nie świecą, bo nie są podłączone. Trzeba tą choinkę przenieść yy, tam.
Miejsce docelowe.
W tamten róg właśnie trzeba przenieść.
Będzie po prawej stronie.
Tak, włączymy i wtedy zobaczymy i dzieci będą ją ubierać. I co?
Taki bieg.
Pokaż im moją szopkę.
Taki bieg. Czy nie?
No ale nie ma innego.
Ustawiają, żeby się non-stop świeciło. One, o właśnie, ja wam mówiłem, one tak dziwnie
To już niech tak powoli się, wiesz,
włącz i
nie tak dziko, tylko tak był tam taki bieg.
one się mi się wydaje same zmieniają, wiesz?
Nie, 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 same to się nie zmieniają.
Jo, same się zmieniają. Część tam jest niewłączona, widzicie, bo to one ustawiają teraz, żeby się non-stop świeciły, ale to jakoś tak ciężko jest ustawić właśnie.
To jest taki ładny bieg jeszcze, nie?
Mhm.
Ale czyżby nie miał stałego tego?
No, ale to się jakoś podłączysz drugie, to ci się zmieni automatycznie. Tutaj, tutaj Igorek szopkę z, układa. Pokaż.
Czekajcie, on się tu przewala.
Przewalają się. No widzisz, to łóż.
Znaczy, no bo za dużo siana chyba.
Zobaczymy, czy... Zobaczymy, za dużo siana, tak. Zobaczymy, czy ona, ta szopka nam tu będzie pasować do tego.
Ach, Sławek, Sławek.
still here with our Family and friends. Yeah, we're still here with a chance to make things better.
Tam dzieci ubierają choinkę. Będziemy mieli choinkę srebrno, biało, biało, srebrną, różową.
Różową. Nie kłam widzów.
Kłam, ja mam taki zmysł koloryst-, ten, kolorystyczny taki.
Masz problem z kolorami?
Tak.
Daltonistą jesteś?
A tutaj Ewcia robi rosołek, jak już wcześniej.
To jest żurek.
Właśnie, bo ja mówię, ja myślałem, bo to niedziela, to wiecie, to rosołku dzisiaj nie będzie, to będzie żurek. To ja myślę o jednym, a, a mówię drugie i to tak jest.
Mówię drugie.
Teraz wykipi, pa, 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 ziemniaki wykipią. Jajka to chyba już ugotowane są, bo ja już wyłączyłem.
Tak, jajka są ugotowane. Ty wyłączyłeś?
Hmm. No a kto?
Mówię, że ja.
No ty wyłączyłaś.
Wyłączyłam to.
Ja wyłączyłem już wcześniej.
No nie wiem, kto włączył.
No ładnie to wszystko pachnie. Yy, to to będzie do ziemniaków, nie? I ziemniaki będą osobno, wiecie?
Mhm.
To tak fajnie będzie, jak będą osobno, nie? No. Kurczę, ten twój sprzęt do nagrywania to trochę jest inny niż mój i
Mój kijowy jest? Nie, mój jest fajny.
on, on trochę nie... Moim możesz nagrywać bliżej z dalej, z dala, nie? A
Z moim też, tylko musisz umieć.
no a tam...
To musisz włożyć taką rączkę z boku i...
A ja mam trzy rączki, a ty masz tylko dwie.
Tak. No, no, no.
No właśnie.
No bo ty przyoszczędziłeś na moim telefonie, to teraz się na tobie zemści.
Te, te. No dobrze. Nie, tam od razu przyoszczędziłeś.
<laughs>
Dobrze, no i tak, no i będziemy mieli taki obiadek dzisiaj, będzie super, no. No tak. No to jeszcze nie wszystko jest.
No jest pierwszy ładnie.
Mało wiele Igorek tam z szopką lata i mało wiele jeszcze Donia dołoży i będzie fajnie.
Ja będę dokładać.
Tak, ty będziesz dokładać. A nie tłuczesz tych ziemniaków?
Tłukę.
Razem z tym.
No.
Aha, myślałem, że najpierw potłuczesz, a później... No ale dobrze. Jajeczka i żurek wygląda pysznie. Smakuje pewnie też. No i ziemniaki.
Nie, nie wiem, gdzie mam do, do, do tego, do ziemniaków tu.
Tu tak, tam jest umyty. Na górze.
Igor, gdzie wchodzisz?
Właśnie, Igor, gdzie wchodzisz zaraz?
Na górze?
No, tu, tam jest.
A, tu dobra, widzę.
No, właśnie.
A Donia jeszcze tam dopiększa. Jak dopiększy, to posprzątamy te wszystkie pudła, to wszystko, to co tutaj jest, co do wyrzucenia, to do wyrzucenia. Nie, co ona mówi?
<laughs> A no to właśnie.
Nie muszę wam mówić, że ten żurek jest przepyszny. Wiecie, ja bym chciał naprawdę, bo to nie wolno tak zachwycać się nad wszystkim, co Ewa zrobi, ale ja nie mam do czego się przyczepić, yy, naprawdę. Jak się kiedyś przyczepię, to wam powiem.
<laughs> Uczciwie.
Uczciwie wam powiem, ale do tego żurku akurat nie można się przyczepić, tak samo jak i do flaków, do bigosu. No nie da się. Ziemniaczki zakraszane. Jest fajnie, nie?
No,
Mm.
No.
wszystko tu jest zarąbiste.
Wszystko tu jest zarąbiste, Igor mówi. No, to jemy. Ubrałem się, bo y, tutaj mam y, dużo światełek. I jednak przed domem troszkę po, postroję tam przed, y, od strony ulicy. Bo tutaj to już mi się nie chce, zresztą może tam ładniej będzie wyglądać. Nie, Ewka?
No.
A Ewa tutaj dopieszcza choinkę.
We're still here for another Christmas. When it all comes around, what could be better than the sound of your loved ones' voices? As they gather round the tree, children happy as
No, aha, stąd jeszcze mogę zrobić. Tylko że już nie mam takich fajnych światełek. Pokażę wam wieczorem, jak to wygląda. Teraz to to jeszcze jest nie za bardzo. Ja tam na dworze robiłem. O, a tutaj zobaczcie, Ewa kombinuje coś z taką dekoracyjką. Kombinuje coś z dekoracyjką. Pióra, pierze. Pierze, pierze mózg, czy nie pierze mózgu, pierze? No i fajnie będzie wyglądać, nie?
Mhm.
No właśnie.
be, wondering where Santa Claus is. Ain't it something to be grateful about? Let's be grateful we're
Tutaj Ewa przesadziła tych krasnali. A to są właśnie te światełka, które wam pokazywałem w dzień, ale one w dzień nie wyglądają tak fajnie jak w nocy. A zaraz pokażę wam na dworze, jak, jak na dworze wyglądają tamte, co założyłem.